Możemy zaczynać.
Silnyś jak buchaj. Masz swoje oreny.
To może czas na inne rozrywki.
Dawno się tak dobrze nie ubawił. A już ci.
W suchą psitę! Dziad mnie pokonał. Idę na paśnik, muszę robić masę.
No to pokaż te bycze jaja.
Masz łapsko jak imadło.
Łatwo nie było.
Jak kiedy spotkasz moich starych kompanów, Jarpena czy Sheldona, musisz się z nimi spróbować. <laughs> Zdziwią się.
Przegrałem.
Pieniądze dla mnie.
Masz! Więcej z tobą nie gram.
A kto chciałby?
Żegota jest najlepszy.
To? Zobaczymy.
W takim razie otwieram zakłady.
Wal między oczy!
Nie macaj go, tylko... Było na co popatrzeć. Przepiękna walka. Gratuluję wygranej. Wasza pozycja rośnie, panie. Tak samo jak wasza stawka. Gotów na następną walkę?
Poproszę o godnego przeciwnika.
Im lepszy przeciwnik, tym lepsza walka. Im lepsza walka, tym wyższa stawka. A wyższa stawka to większa wygrana. W takim razie otwieram zakłady.
Wiara go! Wiara! Nie bój się go! Nie macaj go, tylko...
Wreszcie ktoś, kto nie macha łapami jak cepem. Pula trafia w wasze ręce. Wasza pozycja rośnie, panie. Tak samo jak wasza stawka. Gotów na następną walkę?
Poproszę o godnego przeciwnika.
Znakomicie. To najsilniejszy chłop, jakiego znam. Zaorał niejednego konia przy pługu. A na walkach dochrapał się takiego majątku, że nie jeden szlachcic może pozazdrościć. Wykładajcie dole na stół. Potem może być już za późno. W takim razie otwieram zakłady.
Wal między oczy! Nie macaj go, tylko ostro! Wal między oczy!
Było na co popatrzeć. Przepiękna walka. Gratuluję wygranej. Cudowny pokaz siły, precyzji i zwinności. Wygląda na to, że nie ma już chętnych na walkę z nowym mistrzem.